Dzień dobry. Omawianym przez nas układem będzie układ związany z czujnikiem zmierzchu. W wykonywanym przez nas projekcie użyto baterii dziewięć woltów, rezystora sto K, rezystora dziesięć K oraz trzysta trzydzieści ohmów, zielonej diody świecącej oraz tranzystora bipolarnego B C pięćset czterdzieści sześć B. Dodatkowo użyto również fotorezystora posiadającego rezystancję od dwóch do sześciu K w stanie jasnym oraz osiągającego w ciemności rezystancję około piętnastu setnych megaohm. Dodatkowo użyto przewodów męsko-męskich, aby połączyć układ, oraz pomiary wykon- do wykonania pomiarów wykorzystano multimetr. Na początku warto będzie omówić własności dla fotorezystora. Fotorezystor jest częścią układu, która posiada regulowany poprzez padające na niego promieniowanie elektromagnetyczne opór. Do naszego rezystora opór ten w jasności będzie wahał się oczywiście od dwóch do sześciu kilo ohm, jak można zobaczyć na nagraniu. W związku z tym, że nie posiadamy najjaśniejszego dnia, rezystor posiada rezystancję około czterech i piętnastu setnych kilo ohm. Fotorezystor z danych podanych przez producenta posiadać, powinien posiadać rezystancję około piętnastu setnych megaohma w ciemności. Oznacza to, że prąd przepływający przez fotorezystor w ciemności będzie bardzo mały, co przełoży się na bardzo mały spadek pomiędzy bazą i emiterem, ostatecznie doprowadzając do stanu zatkania tranzystora. Przechodząc do montażu układu. Rozpoczynamy od podłączenia rezystora trzysta trzydzieści ohm od strony szyny dodatniej oraz diody L E D zielonej szeregowo do rezystora trzysta trzydzieści ohm. Po wykonaniu tego przechodzimy do podłączenia w sposób po, po wykonaniu tego e, podpinamy diodę L E D szeregowo do tranzystora od strony kolektora. Po tym, kiedy podłączymy całość do tranzystora, przechodzimy do podłączenia w sposób równoległy do poprzedniej części układu, rozpoczynając od szyny dodatniej, rezystor sto K i szeregowo do niego rezystor dziesięć K. Po podłączeniu rezystorów w sposób szeregowy łączymy je z bazą oraz podłączamy je do fotorezystora.
Kolejno wpinamy fotorezystor do szyny ujemnej układu oraz emiter naszego tranzystora również do szyny ujemnej. Na zmontowanym układzie przeprowadzono także pomiary. Dla diody zgaszonej prąd wynosił około osiemdziesiąt trzy tysięczne miliampera. Za to dla diody świecącej prąd na diodzie wynosił trzynaście i trzy dziesiąte miliampera. Zmierzono również napięcie na diodzie w obu przypadkach. W przypadku zgaszonym napięcie było prawie równe zeru, natomiast przy zapalonej diodzie około trzech wolta. Należałoby również wspomnieć o tym i nadmienić to, iż w istocie rzeczy fotorezystor niestety nie osiągał na nagraniach wartości rezystancji w ciemności podanej przez producenta. Niestety ze względu na warunki fotorezystor był przysłonięty zaledwie palcem. A tak jak mówiłem na wprowadzeniu, fotorezystor zmniejsza swoją rezystancję pod wpływem fal elektromagnetycznych. W związku z tym, że ludzkie ciało również wydziela fale podczerwone, to rezystancja rezystora wynosiła około trzydzieści trzy kiloomy podczas pomiarów w ciemności. Jednak w związku z tym, że tranzystor wchodzi w stan nasycenia przy wartości fotorezystora większej od zaledwie szesnastu kiloohmów dla przypadku dla tego układu przedstawionego na schematach, to w istocie rzeczy rezystancja nadana mu przez przysłonięcie go zaledwie dłonią była wystarczająca, aby wprowadzić diodę w stan świecenia.